Pamiętając, że praktyka uważności to jest świadoma zmiana biegu z trybu działania na tryb bycia. Puszczając oczekiwania, jaka ona ma być, co się ma pojawić. Zapraszam Cię do krótkiej praktyki uważności. Wraz z dźwiękiem, przyjmując tą postawę ciała, w której teraz przez kilka najbliższych minut będziesz chciała, czy będziesz chciał być. Jeśli siedzisz i siedzisz na krześle, to opierając stopy o podłoże, poczuj kontakt stóp, kontakt pośladków, układając dłonie na udach, bliżej lub dalej od kolan. Uświadamiając sobie, że dłonie mogą po prostu spocząć. Miękka klatka piersiowa, brzuch. Odsuwając nieco barki od szyi, pozwalając, aby one opadły, rozluźniły się. Może zapraszając delikatny półuśmiech na twarz, tak, żeby nie było w twarzy niepotrzebnego napięcia. A oczy mogą być wpółotwarte albo możesz je przymknąć. Uświadamiając sobie, że w tej chwili po prostu dajesz sobie czas. Nie musisz o nic szczególnego się starać. Wystarczy obecność. Zobacz, czy możesz się zatrzymać, odczuwając właśnie to, że teraz siedzisz. Uświadamiając sobie oddech, to, że ciało oddycha. Może to subtelne wrażenie wpływania powietrza i wypływania. Może w okolicach skrzydełek nosa, klatce piersiowej bądź w brzuchu. Może pojawia się odczucie temperatury tego powietrza.
Unoszenie i opadanie. Z każdym kolejnym wdechem i wydechem. Można też pozwolić, aby te oddechy były nieco bardziej pogłębione. Tak, żeby w pełni zaczerpnąć powietrze i zauważyć, jak, jakie to odczucie, kiedy potem cia- powietrze jest wypuszczane. Z wdechem może jest troszkę wysiłku, a z wydechem ciało może się rozluźnić, puścić napięcie. I możesz sobie uświadomić, że chociaż siedzisz teraz, zauważasz oddech, to w umyśle jest już jakaś aktywność, że ona cały czas jest, że są myśli, emocje. A może automatycznie umysł gdzieś odskoczył i zawędrował i zaczynasz myśleć jakąś myśl. I to wszystko jest naturalne. Nie chodzi o to, że masz się pozbyć myśli. Wystarczy, że zauważysz, nie angażując się dalej w myślenie. Może ci w tym pomóc po prostu zauważenie dźwięków. Możesz się otworzyć na przestrzeń dźwięków dookoła ciebie. No, ale może w umyśle już pojawia się analiza, co to znaczy otworzyć się na przestrzeń dźwięków. Zauważ, że są dźwięki, że możesz je słyszeć. Dźwięki bliskie i głośne, ale może też te bardziej subtelne, trochę bardziej oddalone, cichsze, zupełnie ciche, momenty ciszy. A możesz też zauważyć, że umysł od razu buduje skojarzenia związane z tymi dźwiękami. Próbuje je nazywać, albo pojawia się jakiś dźwięk, a w umyśle tworzy się myśl, co ten dźwięk oznacza. To też są myśli.
Dźwięk to dźwięk. Pojawia się, jest i znika. Umysł może spocząć w przestrzeni dźwięków. Nie musi niczego analizować, oceniać. Zauważając, że dźwięki mają swoje natężenie, pojawiają się, może najpierw cicho, potem są głośniejsze, a potem znowu cichną. Albo zaczynają się od głośnego dźwięku, a potem cichną. Tak jak pojawiają się i znikają dźwięki, tak samo mogą przepływać myśli przez twój umysł. Wystarczy, że za każdym razem, kiedy zauważysz, że właśnie coś planujesz, analizujesz, oceniasz, odpływasz w myśli, zauważasz dźwięk i wracasz. I właśnie ten moment, kiedy to zauważysz, to jest moment uważności. Uświadamiając sobie, że są też wrażenia w ciele, że siedzisz tutaj, że jest może jakieś jeszcze oprócz dźwięków odczucie temperatury, wygody bądź dyskomfortu w ciele, nacisku ciała na podłoże, dotyku ubrania i dźwięki. Powoli zbliżając się do końca praktyki, uświadamiając sobie, że ona może się też wraz z dźwiękiem zakończyć. Dziękuję Ci za praktykę. Zapraszam do zatrzymywania się zawsze wtedy, kiedy tego potrzebujesz. Zawsze możesz wracać do dźwięków.